Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek z gry Call of War. Nagrywam to po raz piąty już to wejście i mam tego dosyć. No po prostu program do nagrywania mi szwankuje. Nie wiem, o co chodzi, ale nie mam czasu się też tym zająć teraz, żeby ogarnąć, jaki jest problem. Także naprawdę ultra szybko. Turcy wypchani. Tu było trzynaście dywizji, ale pięć przeciwlotniczych. On to podzielił, tu dał osiem, tu te pięć zostawił, więc sobie wybiłem to osiem, tu została tylko jedna przeciwpancerna. Tu miał około dwudziestu dywizji Włoch, ale już to wszystko wybiłem. Tu zostały ostatnie dywizje i pojedynczymi dywizjami go tutaj zajmuję. Mam też duży problem z pożywieniem, z przyrostem, więc zaprzestaję póki co produkcji, przez to, że Jakucja tutaj się zdesantowała i wypowiedziała mi wojnę. Przez to mam minus pięć do morali, czyli tutaj do produkcji, że widać, że słabnie. Mam minus, no tu akurat pozostaje bez zmian, ale na przykład tutaj też <laughs> pozostaje bez zmian. O, tu słabnie i mam minus dwadzieścia pięć tutaj do tego, dlatego mam też y, y, tak mały ten przyrost. No i muszę pokończyć te wojny, dlatego już ruszyłbym na Etiopię, bo szkoda czasu, ale niestety przez to muszę trochę poczekać i pokończyć wojnę z Egiptem i z Afganistanem i na Etiopię ruszę dopiero wtedy, gdy skapituluje Włochy albo Turcja. No przez tą Jakucję, gdyby nie ta Jakucja, to już jutro mógłbym spokojnie ruszyć na tą Etiopię. Zajmuję drugie miejsce w rankingu, pierwszy, jeśli chodzi o armię pierwsze ogólnie. Mam osiem procent, mając sto siedemdziesiąt pięć dywizji. Indochiny są pierwsze, mają dziesięć procent, mając ponad dwieście dywizji. Etiopia ma jeden procent, więc ma dwadzieścia dywizji, dlatego chciałem też zaatakować, bo to nie będzie żaden problem. No i boję się trochę, że Sudan francuski po tutaj pokonaniu Francji tego Gabonu stanie po stronie tej koalicji i ja mogę mieć trochę problem walcząc jednocześnie z tymi dwoma państwami. To tak naprawdę to jest ultra szybki skrót, a więc do następnego odcinka. Cześć.